Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Moffuster. Dzisiaj pokażemy Państwu wkrętarkę litowo-jonową firmy Bosch zakupioną na jednej z platform chińskich. Widzimy, w zestawie mamy skrzynkę, a w środku wkrętarka, akumulator oraz ładowarka. Koszt takiego zestawu to około dwieście złotych, kupiona parę miesięcy temu. Dla porównania pokażę Państwu oryginalną, taką samą wkrętarkę Boscha zakupioną w polskim sklepie. Jak już widzimy, od razu jest różnica w tabliczce znamionowej, co może nam sugerować, że nie jest to oryginalna wkrętarka, ale mogło to też być zmiana tabliczek, co sugeruje też, że ładowarka wygląda tak samo jak oryginalna, która teraz jest produkowana. Teraz akumulator. To jest akumulator mój oryginalny, starego typu, bo jak widzimy dziesięć przecinek osiem woltów i półtorej amperogodzin litowo-jonowy. Tu dostajemy za te dwieście złotych akumulator dwunastowoltowy, dwie amperogodziny i także litowo-jonowy. Obejrzyjmy, jak on wygląda. Tabliczka znamionowa i zobaczmy tabliczkę znamionową z oryginału. Jak widzimy, jest różnica w mm, napisach, zupełnie inaczej jest to wygląda, bardziej biała, tu jest białe, a tu jest czarne, ale mogli zmienić też jakąś technologię produkcyjną. Ten akumulator jest wyprodukowany w dwa tysiące piętnastym, jest to oryginalny, a ten z chińskiej platformy, czy go znajdziemy datę produkcji? W dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Zobaczmy wkrętarkę samą. Pierwszy rzut oka ma ona tabliczkę znamionową, numer seryjny i na pierwszy rzut oka nawet produkcja jest w tym samym, tej samej miejscowości, co oryginalne były produkowane. Widzimy, że wyprodukowana ta wkrętarka została w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Waga bardzo podobna do tej, co ja mam oryginalnej, chociaż mam takie wrażenie, że ta jest ciutkę lżejsza i jest z lepszych chyba materiałów wykonana. Rękojeść niby jest tak samo gumowa, ale wkrętarka cięższa, bardziej mniej wyważona, ale to może być takie moje złudzenie. Przełączniki działają dosyć poprawnie. Zobaczmy, jak się bije nam bieg dwa i bieg jeden. Działa poprawnie na sucho. Zobaczmy, jak oryginał. To samo i bieg jeden. O, tu u mnie już gorzej chodzi. Już widzę, że muszę sobie pomóc nogą przytrzymać, bo nie jestem w stanie go wrzucić. Postanowiłem sprawdzić wagę tych wkrętarek. Na pierwszy rzut idzie oryginalna wkrętarka. Widzimy, że waga jest wytarowa-, wytarowana i pokazuje zero zero. dwieście siedemnaście, no dwieście szesnaście, waga zero zero. I teraz produkcja chińska dwieście dwadzieścia trzy czy dwa. Wagi akumulatorów nie, według mnie nie ma sensu sprawdzać, ponieważ mają różną pojemność i na pewno będą inne wagi, co nie jest jednoznaczne dla, yy, nie, dla naszego testu.
Sprawdźmy, jak wkrętarka się zachowuje i czy nie wydaje dziwnych zapachów czy dźwięków. Widzimy, że nie widzę żadnego niepokojącego, niepokojącego iskrzenia. Sprawdźmy, jak zachowuje się nam sprzęgło. Sprawdźmy teraz sprzęgło. Działa na jedynce, a weźmy, zmniejszmy, zwiększmy na piątkę. Tak samo wkrętarka poprawnie się zachowuje. Przerzućmy na drugi bieg, z drugiego na jedynkę bieg. Ba-, poprawnie. I teraz jedynka. Wykonajmy ten sam test dla wkrętarki oryginalnej. Ustawiamy na jedynkę. Praca jest zupełnie inna. Słychać, że sprzęgło ładniej odbija. Tak samo widzimy to na biegu numer pięć. Na biegu piątym. Wrzucimy teraz w bieg numer dwa, piątka i sprzęgło odbija. O wiele słabiej na jedynce, na biegu numer dwa bardziej. Według mnie lepiej odbija na oryginalne. Sprawdźmy, jak wierci teraz oryginalna wkrętarka i nieoryginalna. Do tego wykorzystamy wiertło i kawałek jakiejś sklejeczki. Biorę wiertło numer cztery. Musicie mi zawierzyć, że to czwóreczka. Kręcam.
Ustawiam na wiercenie. Widać. I zaczynamy wiercić. Zaczynamy wiercić na jakimś kawałku. Wiercimy. Przewier- przewierciliśmy, jak widzicie. I ten sam patent wykonamy dla chińskiego zamiennika naszego. Teraz wykonamy to taki sam otwór na produkcji chińskiej. Wywiercone w miarę szybko. Jedyną wadą, jaką zauważyłem, to przy wrzucaniu wiercenia bardzo ciężko tu chodzi i mam takie wrażenie, jakby nie było dobrze dopasowane i takiego nie ma sygnału, czy że dźwięku, że jest, jesteśmy na zmianie biegu, że bieg został zmieniony, jak widzicie. Co do oceny mojej i subiekt, co jest oczywiście subiektywną rzeczą, uważam, że jak za te pieniądze wkrętarka jest ok, całkiem dobra nawet bym powiedział, warta tych pieniędzy, ale czy jest oryginalna? Raczej nie. Wydaje mi się, że Bosch z takimi nie wypuściłby takiego towaru z takimi jak gdyby niedoróbkami, że ale mogę, to jest moje zdanie, że tak ciężko chodzące sprzęgło, które jest no, troszkę minusem tego, tej wkrętarki oraz yy, że ona jest słabo wyważona, Pomimo że są, waga nawet jest lżejsza, to i tak trudniej, trzeba mocniej ją trzymać, ponieważ jest ciężej nią cokolwiek wykonywać. Na pewno na plus jest cena, no, która jest dwukrotnie niższa niż oryginalna w Polsce zakupiona, co wydaje się dużym atutem. Nawet jeśli się po dwóch, czy może po roku zniszczy, no to jesteśmy w stanie kupić nową za takie pieniądze. Chciałbym też zaznaczyć, że oryginalne te wkrętarki no też nie są najlepsze. Warto, czy warto może się zastanowić, czy nie lepiej kupić wkrętarki osiemnastki, osiemnastowoltowej, która no, wydaje mi się, że jest o wiele fajniejsza i mm, warta tych swoich pieniędzy, ale trzeba też pamiętać, że nie wydamy około trzysta, czterysta, pięćset złotych, tylko znacznie więcej, bo wiadomo, że im większy woltaż, cena rośnie. Można powiedzieć o tej wkrętarce, no, że jest w miarę ok, wykonana w miarę dobrych komponentów. Może ta guma troszeczkę nie jest taka jak w oryginale, ale czy może zmienili produkcję. Na pewno baterię zmienili z dziesięć, no, z dziesięć przecinek osiem wolta na dwanaście i pewnie i to zmienili. Muszę powiedzieć, że na pierwszy rzut oka, tak jak serwis, yy, popisałem do serwisu Boscha, czy to jest oryginał, podałem numer seryjny, no niestety oni nie, nie byli w stanie tego określić, ale powiedzieli, że na pierwszy rzut oka jest to oryginalna wkrętarka. Decyzja o zakupie pozostawiam Wam. Jeśli podobał Wam się ten program, ten film, zapraszam do subskrypcji oraz zostawienia lajka. Do zobaczenia. Bye bye.